Witam serdecznie. Rok dwa tysiące dziewiętnasty to okres, kiedy obchodzimy nie tylko setną rocznicę powołania Policji Państwowej, ale także upamiętniamy wydarzenia związane z wybuchem drugiej wojny światowej. osiemdziesiąt lat temu, pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, Trzecia Rzesza Niemiecka zbrojnie zaatakowała drugą Rzeczpospolitą, wywołując największy konflikt militarny w dwudziestym wieku. Polacy pierwsi w Europie nie zaakceptowali gwałtu na prawie narodów do pokojowego współistnienia, a wśród nich był niezwykły człowiek, na spotkanie z którym teraz zapraszam. Pan pułkownik Stanisław Sierawski, bo o nim mowa, ma sto cztery lata i jest jednym z ostatnich żyjących obrońców twierdzy Modlin. Młodość naszego bohatera przypadała na czasy, kiedy Rzeczpospolita po stu dwudziestu trzech latach rozbiorów powracała na mapy Europy, a w odradzającej się Polsce tworzona była także Policja Państwowa. Dzień dobry. Szanowny panie pułkowniku, czy pan pamięta swoje dziecięce lata? Wiem, że to nie były łatwe czasy dla Rzeczpospolitej i narodu polskiego.
W tym czasie, jak moje dziecinne lata, nie było szkoły, nie było szpitala. Szpital gdzieś był tylko w dużym mieście, a w powiatowym to tylko jakiś tam wagon był, co mieściły się tam pięć dziesięć łóżek. Nie było lekarza, był jakiś felczer tylko. Takie życie było właściwie w moim dzieciństwie. Mama została z sześciorga dziećmi na trzech morkach ziemi. W dwóch mieszkankach żeśmy mieszkali właściwie tylko. Takie było życie bardzo trudne. Do szkoły chodziłem, szopa była, nie szkoła. Trzeba było, nie rozbierało się z kurtki, bo ręce były, palce były zamrożone. W szkole właściwie takie życie było dawne, za moich czasów. Dzisiaj jest luksus, dzisiaj jest wspaniały kraj. Trzeba się cieszyć tym krajem.
Panie pułkowniku, gdy wybuchła druga wojna światowa, pan miał wówczas dwadzieścia cztery lata. Czy może nam pan chociaż troszeczkę przybliżyć, jak toczyła się pana walka o wolną, niepodległą Polskę, o obronę Polski i gdzie pan służył i...
No, w trzydziestym siódmym roku poszedłem do czynnej służby do Modlina trzydziestego drugiego Pułku Piechoty. Tam zostałem zatrzymany. Miałem iść już no, do, do, do służby skończona, a zatrzymali nas. Sześć miesięcy zatrzymana służba była, właśnie moja.
No i działo się już tak, że na linii właśnie tutaj walczyłem, pierwszej linii Nowy Dwór od, od strony Narwi, bo ta linia się ciągała od Narwi do, do Wisły. I dowodziłem granatnikiem właściwie. Amunicyjny, amunicyjny mój się został zabity właśnie przy mnie. Ja byłem tak odgrodzony ścianką półmetrową od niego. Dowodziłem tym granatnikiem właściwie, a jego trafił szrapnel mocny. Tak. Ostrzały były straszne właściwie, okropne były. Trudno było wytrzymać, nie było żywienia, brak było w ogóle, życie było trudne. A później niewola, nie było, nie było, nie pod dachem byliśmy, bo byliśmy przeznaczeni tylko na roboty. Niemcy właśnie nas w, w, tym, w tym Oławie trzymali, to myśmy się tak jeszcze jednostkami do końca trzymali, że na ochotnika nie wychodziliśmy, bo pytali się, kto chce iść do pracy i żeby występować. I to się wszystko setkami występowało, bo był głód, nie było żadnego dożywienia, pod gołym niebem żeśmy nocowali. Także było, te warunki były okropne, straszne. No ale na koniec z litości nas kilkaset wypuścili do domu. Z kilku tysięcy właśnie jeńców.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku znowu pan podjął walkę już w konspiracji.
Już tak, już, już od razu człowieka ciągło, bo człowiek kochał swój kraj, wiedział, co jest wolność, jak, jak, jak ją trzeba cenić, jak trzeba przy niej pracować właściwie, żeby, żeby, żeby ta Polska była. A historię troszeczkę znałem, bo nie miałem dużej szkoły, ale historię bardzo kochałem. Właśnie to, to rozumiałem, że trzeba swój kraj bardzo kochać.
Ginęli żołnierze, ginęli cywile, to był straszny czas dla narodu polskiego. Ginęli także policjanci Policji Państwowej. Panie pułkowniku, czy pan podczas swojej historii, podczas swojej walki o niepodległą Polskę miał do czynienia, czy pan znał ówczesnych policjantów, policjantów drugiej Rzeczypospolitej?
I w Legionowie znałem policjanta Jagodziński, bardzo porządny rodak był. Przychodził często do naszej wioski, jak były łapanki do, na roboty do, do Niemiec, to dawał nam znać, żeby się chować na, w nocy z domu.
Było, było granatowych policjantów było bardzo dużo, dobrych właściwie, to trzeba było ich szanować właściwie, bo kiedyś to było tak inaczej, że trafił się policjant na wiosce, to była wielka coś, to był szanowany, to był, to, to, to ludzie byli niektórzy wystraszeni po prostu. To nie tak jak dzisiaj, że dzisiaj to sobie z tego w ogóle lekceważą policjanta, czy oficera, czy innego, bo to są już takie inne, inne czasy, jak za mojej młodości właściwie. Myśmy należeli w Olszewnicy do gminy Janówek. Tam był jeden tylko policjant. Jeden wójt, sekretarka i policjant był. Za moich dziecinnych czasów.
Czyli ogólnie służba policjantów drugiej Rzeczypospolitej była postrzegana pozytywnie. Można było liczyć na policjantów.
Kiedyś był mundur, każdy był bardzo ceniony,
To czuło się, że jeżeli ktoś nosi mundur, to służy na rzecz niepodległej Rzeczypospolitej.
że, że jest bardzo przydatny do, dla kraju.
A czy wielu spośród ówczesnych młodych ludzi garnęło się do służby w mundurze?
Proszę pana, to było za trudne czasy. Dostać się, żeby uzyskać mundur, to była jakby, jakby na loterii grał. W wojsku miałem naprawdę dobrze, bo grałem dobrze w siatkówkę właściwie też. Także mnie tam oficerowie z mojego pułku to mnie tam nawet znali. Byłem taki czynny, do, do szlakiem kadrówki też wybrany byłem właściwie. Z takim śmigłym oficerem, który właśnie żeśmy na, na kilkadziesiąt minut kilometrami żeśmy przechodzili. Także wszędzie, wszędzie lubiałem być czynny właściwie, że nigdy nie, nie potrafiłem żyć samotnie.
Na uroczystości z okazji sto czwartych Pana urodzin rozmawialiśmy i Pan podkreślał, panie pułkowniku, że zawsze był Pan lojalny w stosunku do swoich przełożonych. Czym to wytłumaczyć? Czy to właśnie przełożeni powinni być wzorem dla żołnierza, dla funkcjonariusza, dla osoby noszącej mundur, w stosunku do których trzeba być zawsze w stu procentach lojalnym?
Ja miałem takie szczęście, proszę pana, że wszędzie, wszędzie miałem, do, nigdy nie miałem jakiegoś żalu, bo zawsze mi się tak szczęście sprzyjało. Miałem swojego dowódcę bardzo dobrego, co go można było szanować. Spotykałem się już po wojnie nim w Warszawie właściwie.
Panie pułkowniku, czy pan ma jakieś przesłanie dla ludzi młodych, którzy obecnie wstępują do służby, którzy chcą nosić mundur i służyć Rzeczypospolitej?
Kochać swój kraj, mieć dużo radości do swego kraju, żeby nie wyciągać jakiejś nienawiści wiecznie.
Panie pułkowniku, serdecznie dziękuję za rozmowę. Było mi bardzo miło móc rozmawiać z panem. Szanowny panie pułkowniku, mam zaszczyt w imieniu pana komendanta stołecznego policji oraz pozostałych funkcjonariuszy z garnizonu stołecznego wręczyć panu ten drobny upominek, który, mam nadzieję, będzie panu przypominał o obecnych policjantach służących Rzeczypospolitej. I jeszcze raz serdecznie dziękuję za gościnę, za możliwość rozmowy i proszę, aby pan przyjął ten drobny upominek na pamiątkę tego naszego spotkania.
Tak, tak, dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
I oczywiście składam panu życzenia dwustu lat zdrowia, wszystkiego najlepszego.
Miło, miło mi. Tak, tak, tak. Serdecznie dziękuję, serdecznie dziękuję. Miło mi, że, że panowie są tak młodzi i są tak już interesują się takimi starymi ludźmi. W moim kraju to jest mnie bardzo miło, bardzo podziwiam po prostu. Trzeba kochać ludzi, kochać swój kraj, mieć dużo przyjaciół. To jest bardzo ważne. Kontrolować siebie przede wszystkim, a jak mniej oszczędzać ludzi, żeby nie wyszukiwać żadnych niepożądanych właściwie rzeczy. Bo teraz za dużo, za dużo ludzie właśnie żądają, mają bardzo dobrze w stosunku do naszego pokolenia, mojego. Trzeba kochać swój kraj, bo jest za co.
Deszcz, jesienny deszcz, bębni w hełmy stan. Idziesz, młody żołnierzyku, gdzieś w nieznaną dal. Może jednak Bóg da, że wrócisz znów. Będziesz tulił ciemną główkę miłej twej do snu. Może jednak Bóg da, że wrócisz znów. Będziesz tulił ciemną główkę miłej twej do snu.